Polski sukces na światową skalę. Mierzymy wysoko, sięgamy po wygraną. Grupa Azoty.
Na pewno można być chyba zadowolonym, bo jest progres w stosunku do tego, co było w Innsbrucku, jest awans do konkursu. To cieszy?
No na pewno jest lepiej, jak to było w Innsbrucku, no bo tam, tam nie do końca wszystko było tak, jak powinno. No tu już jest lepiej, jest, jest ta kwalifikacja, to jest ważne. No skok, skok taki, no średni, stać mnie na pewno, <laughs> stać mnie na, lepsz, na pewno na, na lepsze skoki. No ale jutro też jest dzień, jutro jest konkurs, no i trzeba walczyć.
Co w tych skokach byś jeszcze poprawił, nad czym pracujesz?
Na pewno nad kierunkiem odbicia właśnie na progu, troszkę mi to znowu uciekło do góry i tam wytracam na, na buli szybkość i tam nie mam potem w drugiej fazie z czego, z czego jeszcze odlecieć jakoś dalej. No ale to jest już tu w drugiej serii w treningowej taki, taki lepszy skok skoczyłem, już, już taki dość fajny i, no i myślę, że jutro powinno już być dobrze.
A jak ta skocznia ci się podoba i ten najazd długi?
No to jest specyficzna, bo jedzie się tu naprawdę długo, jest dość płaski. No ale w sumie mi się tu fajnie skacze, ja z nią nie mam problemów. Tylko tak jak mówię, jeszcze, tro jeszcze troszkę, żeby te błędy skorygować i no jutro powinno być dobrze.
A nie boisz się przeciwnika trudnego w parze?
No pewnie będzie, no ale, ale no trzeba walczyć, nie? Zawsze jest miejsce też dla lucky loserów. Można też wygrać tak, jak to się zdarzało, bo to e, nie do końca jest powiedziane, że na przykład on jest lepszy i, i ja jestem z góry skazany na porażkę, tylko po prostu ja też mogę wygrać, jak skoczę naprawdę fajny skok.
No to dzięki, powodzenia, będziemy trzymać kciuki jutro.
No to nie dzięki, dzięki.